Przebudowa drogi wojewódzkiej numer siedemset pięćdziesiąt dwa wchodzącej w skład Małej Pętli Świętokrzyskiej na odcinku od kilometra siedem plus zero dwadzieścia dziewięć przecinek pięćdziesiąt trzy do kilometra osiem plus sześćset szesnaście przecinek sześćdziesiąt pięć w miejscowości Święta Katarzyna. Przebudowa drogi wojewódzkiej numer siedemset pięćdziesiąt dwa w miejscowości Święta Katarzyna ze względu na swój potencjał komunikacyjny i turystyczny jest jedną z kluczowych inwestycji wchodzących w skład Małej Pętli Świętokrzyskiej. W Świętej Katarzynie, gdzie przebudowywana będzie droga wojewódzka numer siedemset pięćdziesiąt dwa, rozpoczynają się szlaki turystyczne prowadzące w Góry Świętokrzyskie. Tam przebiegają między innymi główny szlak świętokrzyski imienia Edmunda Masalskiego, przebiegający przez największe atrakcje regionu i Łysicę, oraz czerwony szlak rowerowy z Cedzyny do Nowej Słupi.
Mamy tutaj dwa aspekty albo dwa wymiary, dwa pozytywne wymiary. Pierwszy to taki, że jeżeli przebudujemy tę drogę, która, przypomnę, jest fragmentem małej pętli świętokrzyskiej, to podniesiemy parametry techniczne drogi. Na pewno będzie to miało pozytywne oddziaływanie na środowisko, bo a, mniej hałasu, mniej spalin, ale ma także znaczenie dla samej Świętej Katarzyny. Pamiętajmy, że ta miejscowość jest kurortem w Górach Świętokrzyskich prawie, jest chyba najbardziej istotnym elementem na mapie turystycznej Gór Świętokrzyskich i zależy nam na tym, żeby ta droga nie tylko była technicznie wygodna i bezpieczna dla kierowców, ale żeby miała całą potrzebną w takiej miejscowości infrastrukturę, to znaczy i ciągi piesze, i ścieżkę rowerową, i zatoki parkingowe. Zależy nam także na tym, żeby standard wykonania tej drogi, jakość użytych materiałów był wysoki, żeby to było godne dla tak ważnej turystycznej miejscowości. Jeśli chodzi o kilometraż przebudowanej drogi, to nie jest największy odcinek, bo przypomnę, jest to około tysiąc sześćset metrów, ale ze względów, o których mówiłem, jest to bardzo ważne i dość kosztowne, bo wartość tej inwestycji to sześć milionów sto tysięcy złotych i przypomnę, że tutaj osiemdziesiąt pięć procent tej kwoty są to pieniądze europejskie z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Świętokrzyskiego, a piętnaście procent to pieniądze z budżetu województwa.
W chwili obecnej prowadzone są prace przygotowawcze, to jest odhumusowanie pasa drogowego, wycinka drzew, rozbiórka ogrodzeń i roboty ziemne pod kanalizację i poszerzenia konstrukcji nawierzchni. Docelowo ponad półtorej kilometra drogi wojewódzkiej numer siedemset pięćdziesiąt dwa otrzyma nową nawierzchnię, kanalizację i oświetlenie. Ponadto wybudowane zostaną ciągi piesze, zatoki autobusowe i postojowe oraz ścieżki rowerowe.
Ta inwestycja polega na wzmocnieniu istniejącej konstrukcji drogi do nośności sto piętnaście kiloniutonów na oś. Wykonuje się to poprzez wykonanie nowych warstw bitumicznych oraz wykonanie poszerzenia drogi. Poszerzenie to obejmuje również wykonanie pobocza bitumicznego, po którym będzie odbywał się ruch rowerowy, czyli wydzielenie niezależnej ścieżki. Ponadto w ramach tej inwestycji wykonane są nowe ciągi piesze oraz przebudowa istniejących miejsc parkingowych. W ramach inwestycji również wykonany jest nowy odcinek kanalizacji deszczowej, który będzie odwadniał tą drogę. Ponadto przebudowie ulegną skrzyżowania z drogą powiatową oraz z drogami gminnymi, a wykonane zostaną lewoskręty. Wymianie ulegnie oznakowanie poziome i pionowe na drodze. Przewidywany termin zakończenia realizacji tego kontraktu to jest czerwiec dwa tysiące piętnastego roku. Wykonawcą jest Kieleckie Przedsiębiorstwo Robót Drogowych z Kielc z ulicy Przemysłowej. Inwestorem Świętokrzyski Zarząd Dróg Wojewódzkich reprezentujący województwo świętokrzyskie.
Inwestycja znacznie poprawi jakość przemieszczania się po okolicy nie tylko mieszkańcom, ale również turystom, którzy licznie odwiedzają Łysicę, najwyższy szczyt regionu.
Przebudowa drogi numer siedemset pięćdziesiąt dwa, drogi wojewódzkiej, jest zadaniem w ramach tak zwanej Małej Pętli Świętokrzyskiej. Inwestycja pozwoli doprowadzić tą drogę do właściwych parametrów drogi G, jak również poprawi kryterium bezpieczeństwa i komfortu jazdy dla użytkowników.